Regionalny Ośrodek Badań i Rozwoju jest odpowiedzią na zapotrzebowanie przedsiębiorstw w branży medycznej, farmaceutycznej, fizjoterapeutycznej i kosmetycznej. Wyposażony został w nowoczesną aparaturę badawczą i sprzęt laboratoryjny. W budynku znajduje się Centrum Upowszechniania Wyników Badań, Centrum Udostępniania Informacji Naukowej oraz zespół laboratoriów. Laboratorium Analityczne i Chemii Kosmetycznej oraz Centrum Obliczeniowe umożliwia oznaczenie zawartości substancji aktywnych i pomocniczych w kosmetykach, suplementach diety i lekach. Aparatura znajdująca się na wyposażeniu pozwala dokonywać pomiarów właściwości reologicznych kosmetyków, produktów farmaceutycznych i spożywczych. Możliwe jest określenie stabilności układów koloidalnych, oznaczenie stężenia związków powierzchniowo czynnych w wyrobach kosmetycznych i chemii gospodarstwa domowego, a także badanie zjawisk dynamiki molekularnej przy użyciu klastra obliczeniowego oraz badanie parametrów skóry takich jak nawilżenie, natłuszczenie, elastyczność, pigmentacja, pH. Aparatura diagnostyczno-pomiarowa w laboratorium biomechanicznym pozwala na kompleksową ocenę poszczególnych elementów narządu ruchu człowieka, rejestrację oraz dynamikę analizy ruchu i postawy ciała, a także przy pomocy oprogramowania MATLAB wykorzystującego modele matematyczne wyznaczania sił generowanych przez mięśnie oraz sił reakcji w stawach.
W laboratorium diagnostyki biochemicznej można monitorować reakcję organizmu człowieka pod wpływem zmiennych obciążeń fizycznych, analizować parametry tak zwane markerowe, kinazy kreatynowej i innych enzymów, wielu hormonów, parametrów statusu oksyredukcyjnego, parametrów gospodarki elektrolitowej i równowagi kwasowo-zasadowej. Badania przeprowadzone w laboratorium diagnostyki biochemicznej pozwalają wspomagać diagnostykę otyłości, cukrzycy i innych chorób. Laboratorium Diagnostyki Fizjologicznej umożliwia kompleksową ocenę szeroko rozumianej wydolności fizycznej człowieka w zakresie oceny wydolności tlenowej i beztlenowej, badania czynności układu oddechowego, układu krążenia oraz analizy składu ciała. Badania prowadzone w laboratorium umożliwiają opracowanie efektywnego programu treningu zdrowotnego i sportowego, adekwatnego do możliwości wysiłkowych uczestników. Urządzenia będące na wyposażeniu laboratorium mają również szerokie zastosowanie w rehabilitacji osób po udarach, zawałach serca, różnego rodzaju urazach sportowych.
W Laboratorium Diagnostyki Molekularnej istnieje możliwość oznaczeń polimorfizmów genów markerowych związanych z wysiłkiem fizycznym. Pozwala to określić predyspozycję zawodnika do osiągnięć sportowych w dyscyplinach wytrzymałościowych lub szybkościowo-siłowych. Informacje tego typu stają się niezwykle przydatne do identyfikacji talentów sportowych. Laboratorium Nowoczesnych Technologii Rehabilitacji Narządu Ruchu stanowi spójny zespół urządzeń służących do badań naukowych na potrzeby szpitali, klinik oraz przede wszystkim producentów urządzeń terapeutycznych. Aparatura nowej generacji, unikalna w skali kraju, ma szerokie zastosowanie. Służy do pomiaru ciśnienia i prędkości przepływu krwi, zmian średnicy naczynia, sporządzania precyzyjnego wykresu fali tętna, obliczenia współczynników sztywności naczyń i możliwości obrazowania ukrwienia podejrzanych zmian ogniskowych. Urządzenie laser Doppler umożliwia monitorowanie przepływów tkankowych, co może być źródłem wiedzy dla koncernów ortopedycznych i kosmetycznych, wykorzystywanym także w kinezyterapii i fizykoterapii.
W laboratorium psychomotoryki można ocenić wybrane zdolności psychomotoryczne. Aparatura znajdująca się na wyposażeniu ma szerokie zastosowanie w psychologii, neuropsychologii, antropomotoryce. Możliwa jest na przykład ocena orientacji czasowo-przestrzennej, której właściwa diagnostyka może być podstawą odpowiedniej interwencji medycznej i pedagogicznej, na przykład u dzieci. Brak odpowiedniej orientacji czasowo-przestrzennej jest częstą przyczyną wypadków dzieci przechodzących przez ulicę. Laboratorium postawy ciała umożliwia kompleksową ocenę kręgosłupa i postawy ciała, ocenę ustawienia miednicy, kończyn dolnych oraz wysklepienia stóp. Aparatura pozwala na obrazowe porównanie stanu aktualnego ze stanem wcześniejszym. Kompleksowa analiza statokinetyczna może stanowić podstawę weryfikacji funkcjonujących metod terapeutycznych, a także opracowań technologicznych przy konstrukcji obuwia, wkładek ortopedycznych czy tornistra.